Nowe leki dają nadzieję dla chorych na rdzeniowy zanik mięśni. 4 miesiące temu grupa 10 chorych dzieci dostała refundację nowego leku. Wyniki kuracji są pozytywne. Lek ma dostać kolejnych 20 małych pacjentów. Koszty tej terapii są bardzo wysokie, przekraczają 1 000 000 złotych rocznie na osobę. Monika Zalewska.
Właśnie dzisiaj Julka kończy pół roku. 4 miesiące temu u dziewczynki zdiagnozowano rdzeniowy zanik mięśni, ciężką postać SMA typ pierwszy.
Patrząc na Julki objawy, nie wiem, czy by przeżyła 2 lata.
Przed śmiercią Julkę uratował lek, który został zarejestrowany wtedy, kiedy u dziewczynki zdiagnozowano chorobę. Przed podaniem pierwszej dawki nie płakała, nie ruszała rączkami, nóżkami. Teraz jest już po czwartej dawce.
Julka rusza rączkami, główką, całe ciałko chodzi.
Choroba się zatrzymała, dzięki rehabilitacji dziewczynka robi postępy.
Pomóż sobie drugą ręką.
Dla Alicji to wyczyn. Jeszcze 4 miesiące temu nie było mowy o tym, by coś brać do rączki.
Zabawki, które jej schowaliśmy do kartonu, no to możemy je wyciągać, bo ona zaczyna ruszać tymi rączkami, to no znacznie lepiej to wszystko jakby pracuje.
Rodzice robili wszystko, by Alicja uniknęła rurki tracheostomijnej. Już miała rozpocząć leczenie we Francji. Tam lek był dostępny pod koniec ubiegłego roku. Niestety Alicja dostała ciężkiego zapalenia płuc. Dzięki ćwiczeniom z logopedą mówi. A jak samopoczucie dobre? Jest dobrze? Tak. Alicja i Julka są w grupie 10 dzieci, które za zgodą Ministerstwa Zdrowia dostają lek od firmy farmaceutycznej.
Większość rzeczywiście wygląda coraz lepiej, potrafi coraz więcej i to jest ogromna satysfakcja.
Tym większa, że dzisiaj pojawiła się nadzieja dla kolejnych dzieci.
Mamy zgodę Ministerstwa Zdrowia na zastosowanie leku u kolejnej grupy 20 dzieci i to w 3 ośrodkach w Polsce.
Do Warszawy dołączył Gdańsk i Katowice. To ważne, bo podróże dla tych dzieci to zagrożenie.
Refundacja będzie naszym największym marzeniem do spełnienia, bo niestety lek trzeba do końca życia przyjmować.
Nie wiadomo, czy lek będzie refundowany, a jeśli będzie, to ile dopłacą chorzy, czy refundacją będą objęci dzieci i dorośli.
I nie poddajemy się i chcemy żyć. Dla nas życie jest ogromną wartością.
28-letni Wojciech Kowalczyk z ciężką postacią SMA żyje na przekór statystykom. Z tym typem choroby 90% pacjentów umiera do drugiego roku życia.
To jest dla nas ogromna szansa.
Cena leku jest dla mnie jest przerażająco wysoko.
W Europie roczny koszt leczenia to 270 tysięcy euro. Jeszcze 4 miesiące temu jedynym lekiem na SMA była rehabilitacja. Dzisiaj jest lek, który hamuje postęp choroby, a na świecie trwają badania nad kolejnymi terapiami. Monika Zalewska.